Witajcie bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmiku podzielę się z Wami kapitalnymi metodami naturalnymi i bezpiecznymi, jak pomóc sobie, kiedy mamy zatkane zatoki. No ja akurat ostatnio miałam taki problem, ponieważ przechodziłam tego celebryckiego, no wiadomo co, jakoś również mnie dotknął, niestety, a może i stety, bo sama na własnej skórze przekonałam się, jak to wszystko wygląda. Praktycznie nic mi się nie działo. Zachorowałam w jeden dzień i w ten pierwszy dzień choroby miałam bardzo, bardzo wysoką gorączkę, której oczywiście nie zbijałam, bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że jeżeli będziecie zbijać gorączkę, to działacie wbrew swojemu organizmowi. Jeżeli ta gorączka nie przekracza czterdziestu stopni, to nie powinna być absolutnie zbijana, bo to jest mechanizm obronny organizmu. On w ten sposób po prostu zabija te wszelkie patogeny, które wniknęły do naszych ciał. I ja nie zbijałam gorączki, nawet jej tak za bardzo nie mierzyłam, żeby się nie przestraszyć, miałam dosyć wysoką. Przespałam ten dzień, no i oczywiście na drugi dzień poczułam się zdecydowanie lepiej. Nie miałam żadnych objawów typu kaszel, typu jakieś tam inne sprawy związane z dolnymi drogami oddechowymi. Byłam tylko po prostu bardzo, bardzo osłabiona. Niemniej wyobraźcie sobie, że w tym czasie mogłam spokojnie pracować. Tak dokładnie układałam diety i nic mi nie przeszkadzało, z tym, że to osłabienie jednak dało mi w kość. No i na przykład nie mogłam wykonywać codziennych ćwiczeń fizycznych, no bo jednak leżałam w łóżku. Dałam sobie ten czas, aby mój organizm się zregenerował. Ale po tygodniu czasu niestety przyszedł tak okropny katar i miałam tak okropnie zatkane zatoki. Nawet nie był to katar, tylko po prostu samo zatkanie zatok. No, było nie do wytrzymania. Być może jeszcze teraz słychać, że mam te zatoki nie tak do końca jeszcze odetkane, ale jestem zaledwie półtora tygodnia po tym pierwszym dniu tej choroby. I pomogłam sobie w pewne naturalne sposoby, dzięki którym te zatoki mi odpuściły i zaczęłam normalnie oddychać, normalnie funkcjonować. I tymi metodami podzielę się właśnie z Wami w tym filmiku, bo ja to moją chorobę przeszłam bardzo, bardzo łagodnie, właśnie jedynie tym mankamentem te zatkane zatoki. A zatem jakie to sposoby? Pierwszy sposób i najważniejszy i najbardziej skuteczny, w sumie to on postawił moje zatoki na nogi, można tak powiedzieć, to jest miód, naturalny pszczeli miód. Ja miodu na co dzień nie spożywam, ale miód traktuję jako lek, który zawsze mam pod ręką. Ponieważ miód jest produktem odzwierzęcym, a ja już od pewnego czasu zostałam weganką. Niemniej miód z dobrej pasieki, jeżeli te pszczoły traktowane są dobrze i dobrze karmione i pszczelarz o nie dba, to jak najbardziej mogą być elementem pewnych kuracji, bo wiadomo, że miód naprawdę świetnie działa na wiele przypadłości, więc co ja takiego robiłam? Przypomniałam sobie poradę pewnej starszej pani, która właśnie tak leczyła się z kataru. Nie jest to mój wymysł, niemniej przekazuję go dalej, ponieważ jest niebywale skuteczny. Więc nakładałam sobie na łyżeczkę miód i palcem wsmarowywałam dokładnie po prostu w dziurki od nosa, w każdą dziurkę dokładnie. Kładłam się później na wznak, żeby to wszystko fajnie spłynęło do zatok, bo wiadomo, taki dobry miód jest skrystalizowany, jest gęsty i musi najpierw dobrze roztopić się tam w środku, żeby doszedł do zatok. I powtarzałam sobie takie ruchy, żeby te zatoki mi się otworzyły, czyli no, robiłam sobie takie różne ruchy, nieładnie to wygląda, ale jest bardzo skuteczne. Poćwiczcie i podczas tego przechodzenia miodu do zatok te ruchy należy wykonywać, żeby zatoki nam się otworzyły i żeby ten miód dotarł do każdego zakamarka. I tak robiłam kilka, kilka razy dziennie i wyobraźcie sobie, że już na drugi dzień mogłam swobodnie oddychać nosem i nie stanowiło to absolutnie żadnego problemu. A dlaczego tak się dzieje? Otóż miód ma właściwości przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe. To jedna rzecz. Więc jeżeli coś tam w tych moich zatokach się działo, no to miód doskonale się tym zajął. Oprócz tego miód jest humektantem, czyli nawilżaczem. Więc niejako nawilżył te moje zmasakrowane zatoki. No i ten proces zdrowienia zaczął w końcu nabierać tempa. No i na drugi dzień już zaczęłam zupełnie normalnie oddychać. Taką kurację przeprowadzałam sobie tak cztery razy dziennie. Rano, w południe, po południu i wieczorem przed snem, żeby ten sen był spokojny, żeby zatoki były czyste i żebym mogła normalnie oddychać podczas snu. Rewelacyjna metoda, stara, ludowa metoda, która naprawdę bardzo, bardzo szybko stawia na nogi. Ale oprócz tego, co ja jeszcze robiłam? Wykorzystywałam inhalację olejkami eterycznymi. I jakie to olejki eteryczne stosowałam? Otóż najlepsze w takich przypadłościach są olejki eteryczne sosnowy, eukaliptusowy i z drzewa herbacianego, ponieważ działają również antywirusowo. A olej sosnowy dodatkowo udrażnia właśnie te zatkane zatoki. Nalewałam sobie do szklanej miseczki gorącej wody i wkrapiałam po kilka, pięć, sześć kropel z każdego z tych eterycznych olejków. No, zakrywałam się ręcznikiem i inhalowałam. Także nawet nie miałam żadnego urządzenia, po prostu ze szklanej miseczki spokojnie taką inhalację da się przeprowadzić. I również robiłam tak trzy cztery razy dziennie. No też cudownie odtyka zatoki, wspaniale te olejki eteryczne działają i do tego są antywirusowe, antybakteryjne. Na dzień dzisiejszy czuję się rewelacyjnie. Jeszcze jakieś takie lekkie pozostałości tego mam, ale jest to nic w porównaniu do tego, co miałam bezpośrednio po chorobie, tak około tygodnia, bo tak przez tydzień byłam osłabiona, a po tygodniu złapały mnie te zatkane y, zatoki przy infekcji tym świrusem, tak mogę powiedzieć, no bo miewałam grypy, które były zdecydowanie bardziej dla mnie groźne w skutkach niż akurat ta choroba. Miałam, bo robiłam sobie test, także wiem, że akurat byłam na to chora, ale już nie jestem i życzę Wam tego samego. Jeżeli stosujecie takie podobne metody, to dzielcie się również w komentarzach, bo być może takie metody wielu osobom pomogą. Są bezpieczne, skuteczne i naprawdę warte wypróbowania. Serdecznie pozdrawiam i dużo, dużo zdrowia. Pa, pa!